Cześć, z tej strony Grzegorz, firma OMEGAPUR. Często pytacie mnie w rozmowach telefonicznych, dlaczego warto z nami współpracować albo czym wyróżniamy się na tle naszej konkurencji. Otóż taki jeden z najważniejszych przykładów, który mi przychodzi teraz do głowy, to jest to, że my przede wszystkim jesteśmy praktykami. Czyli nasza wiedza nie bierze się w sumie z biurka, tak jak teraz, co siedzę, tylko nasza wiedza została wypracowana w terenie. Sami na co dzień zajmujemy się natryskami, sami na co dzień taką firmę natryskową prowadzimy i tutaj to doświadczenie bierze się właśnie z życia. Czyli sami popełniliśmy kiedyś x błędów i wypracowaliśmy na nie odpowiednie rozwiązania, które teraz przekazujemy osobom, które z nami współpracują. Więc to jest jeden z wyróżników nasz, jeśli chodzi o wsparcie dla Was, czyli dla osób, które chcą wejść w branżę, chcą z nami współpracować. My znamy tą branżę od strony właśnie takiej praktycznej, czyli możemy Wam pomóc od samego początku. Możemy Wam pomóc ze wszystkim tak naprawdę. Od problemów z klientem, z maszyną, z realizacją, z różnymi awariami, po problemy z prowadzeniem firmy. Różne, różne sytuacje się w życiu zdarzały. Wypracowaliśmy na to odpowiednie rozwiązania i z tymi rozwiązaniami się dzielimy z naszymi partnerami. Więc to jest taki nasz wyróżnik. Poza tym, że stawiamy na bardzo dobry i wydajny sprzęt, jakim jest maszyna ATG H19S New, dostarczamy najlepsze pianki otwarto- i zamkniętokomórkowe. Również jesteśmy praktykami, cały czas to będę powtarzał, jesteśmy praktykami, więc zawsze możemy Wam pomóc na każdym etapie Waszych realizacji. Jeśli jesteście zainteresowani współpracą z nami, kontakt macie do nas pod filmem. Dzwońcie śmiało, jestem chętny na każdą rozmowę, czy to o pianie, czy o maszynie, możemy sobie spokojnie pogadać. Cześć!